Witajcie, a teraz zobaczcie, jak wyglądał tegoroczny ŁOŚ dwa tysiące dwudziesty czwarty. Spotkanie krótkofalowców ŁOŚ jest największym spotkaniem krótkofalowców w Polsce. Nazwa pochodzi od miejsca, w którym to się odbywa. Na styku trzech województw: łódzkiego, opolskiego i śląskiego, w Jaworznie. Na górce spotyka się nawet do czterech tysięcy krótkofalowców. Są zarówno z Polski, jak i z zagranicy. Zobaczcie, jak to wyglądało oraz jak wyglądało moje stoisko radioszynkowe. Zapraszam!
To nasze miejsce. Bardzo, bardzo, bardzo serdecznie witamy wszystkich zgromadzonych na dwudziestym ogólnopolskim spotkaniu ŁOŚ. Witamy Państwa bardzo, bardzo serdecznie.
Witają Państwa Marek S P dziewięć U O
i Kazimierz S P siedem Stefan Zosia Natalia. Panie prezesie, prosimy o dwa słowa. Krzysztof S P pięć Eko, prezes Polskiego Związku Krótkofalowców, bardzo proszę.
Dzień dobry, ja witam wszystkich serdecznie. Jesteśmy z zarządu z Dorotą, z Waldemarem. Cieszymy się i naprawdę, na, naprawdę się cieszymy, że tak dużo osób jest i tak dużo osób ma tą samą pasję. Więc życzymy miłej zabawy. Bardzo dziękujemy organizatorom, Kazimierzowi, Markowi i, i wszystkim, którzy, którzy dzisiaj ciężko pracowali we wcześniejszych dniach, żeby przygotować to wszystko, bo dzięki Wam możemy się spotkać, możemy rozmawiać i poznawać się. Bardzo, bardzo dziękuję i ja nie będę przedłużał. Bardzo, bardzo dziękuję.
Stefan Barbara, jak dobrze odebrałem, bo coś mi tu wychodzi. Teraz skręcamy do sklepu, to wino, wino. Robimy Q R T. Q R T robimy, bo wychodzimy do sklepu. Z tej strony S P dziewięć Adam Dorota Grażyna. Q R T.
Było widać tego, wiem.
Przybliżenie. O.
Pokaż na zewnątrz.
Radioszynka się tu za- zamurowała, teraz lekko kropi. To jak kupiłeś?
Jak widać.
Słuchaj, za te pieniądze.
pięćdziesiąt metrów.
Szyb, szybka transakcja.
Ale ambitny chciał tyle, ile chciałem na początku.
Jesteś zadowolony?
Zadowolony jak najbardziej.
No.
Dasz radę teraz z N P D-em? Nie wieszaj przy rurach stalowych.
Dam radę.
Aluminiowa to też jest przewodząca, też się nie wierzy.
Nie.
A teraz zobaczcie próby na mikrofalach, a konkretnie na dziesięć gigaherców i dwadzieścia cztery gigaherce. Postanowiłem spróbować swoich sił, używając tego znaku klubowego Stefan Paweł dwa, Zofia Henryk Roman.
Tego klucza to wrzucę.
Eee, to jest, co to jest w tej puszce?
Sterownik K trzy N G do, do tego zestawu azymut elewacja, nie?
Aha. Aha. Sterownik, no. Piękna czasza.
O, uciekł mi. Dobra, jeszcze jakbyś mógł chwilkę ponadawać. Ja skoryguję antenę, bo mówię, to wiesz, mam automaty-, to automatyczną antenę i to nie jest tak, no, nie jest tak szybko. Jest bardzo potężny sygnał. Pokazać też dzięki temu, nie? No, zobaczcie, jest będę w lewo, w prawo. Dokładnie. Bo czy... O. Dobra, jeszcze raz góra, dół. Nie.
No nie, nieczytelne to jest, nieczytelne. Sygnał jest w miarę mocny, ale jest to takie dosyć nieczytelne. Dla Ciebie raport piątka, piątka, pięć, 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 pięć. E, tylko to mówię, taki zniekształcony ten sygnał jest. Bardzo proszę, jeszcze raz mikrofon do Ciebie, wymienimy tutaj raporty. Potwierdzam, potwierdzam wszystko w stu procentach. E, jeśli można, tu mam jeszcze jedną stację, jednego operatora, który tutaj by z tobą przeprowadził łączność. Przekazuję mikrofon.
Stefan Paweł dwa, Zofia Henryk Roman. E, tutaj Stefan Paweł dwa, Zofia Henryk Roman. E, wywołanie na dziesięć gigaherców. Podaje Stefan Paweł dwa, Zosia Henryk Roman, Stanisław Paweł dwa, Zofia Henryk Roman. Odbiór. Stefan Paweł sześć, e, Dorota Wanda Barbara. Tutaj, Ste, tutaj Stefan Paweł dwa, Zofia Henryk Roman. Dla Ciebie raport to będzie pięć pięć, piątka, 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 piątka. E, Q T H lokata taki sam jak wcześniej. E, Janina Olga dziewięćdziesiąt jeden, Irena Adam.
Janina Olga dziewięćdziesiąt jeden, Irena Adam.
E, moje imię to Adrian. E, mam szesnaście lat, mam szesnaście lat. Mikrofon do Ciebie.
Bardzo ładnie. S P sześć G W B.
Stefan Paweł sześć, Grażyna e, Wanda e, Barbara.
Wanda Barbara.
Tutaj Stefan Paweł dwa, Zofia Henryk Roman. E, miło Cię słyszeć na dziesięciu gigahercach. E, jest to moja pierwsza łączność na tym paśmie. E, jestem z niej bardzo zadowolony. Póki co e, mamy transwenter na dziesięć gigaherców, moc dwa waty i Icom siedemset pięć. E, bardzo dziękuję za łączność. E, mogę wysłać za tą łączność Q S L-kę przez biuro lub e, pocztą. E, mikrofon Do ciebie.
Dużo mocniej. Dziewiątki. Skoryguj sobie. No.
Stefan Paweł sześć, Grażyna, Wanda, Barbara, Stefan Paweł dwa, Zofia, Henryk, Roman. Teraz nawet do pięć osiem dochodziło, nawet do pięć osiem dochodziło. Bardzo fajny sygnał, jak na to pasmo. Nie mam jeszcze tego doświadczenia na tym paśmie, ale jest już dobrze moim zdaniem. Eee, co mogę powiedzieć? Amatorskie siedemdziesiąt trzy, do usłyszenia.
Potwierdzam wszystko z mojej strony, jest zdalna stacja Remote Station osiem bar i antena pięćdziesiąt pięć centymetrów offset. Także dzięki za łączność siedemdziesiąt trzy i życzę, no, żebyśmy się spotykali częściej. S P V Z H R, S P sześć Golf Bravo siedemdziesiąt.
Amatorskie siedemdziesiąt trzy, do usłyszenia, hej hej!
Super.
Stefan Paweł sześć, Grażyna, Wanda, Barbara. Tu Stefan Paweł dwa, Zosia, Henryk, Roman. Witam Cię ponownie. Odbieram z raportem cztery osiem, cztery osiem, cztery osiem. Eee, I nasz lokator Janina Olga dziewięćdziesiąt jeden. I co dalej?
Irena Adam.
Irena Adam. Eee, I tak to mówiłem, cztery osiem, cztery osiem. Mikrofon do ciebie. Stefan Paweł sześć, Grażyna, Wanda, Barbara, Stefan Paweł dwa, Zosia, Henryk, Roman. Dziękuję za pięć dziewięć skater. Eee, bardzo fajna tutaj łączność jest na takim paśmie. Eee, zresztą ja, moje imię Adrian, eee, szesnaście lat.
E, mogę jeszcze powiedzieć, że moje stałe Q T H to Gdynia i znajdujemy się obecnie na Łosiu. E, bardzo fajna łączność na dwadzieścia cztery gigaherce. E, bardzo Ci dziękuję za tą łączność. Amatorskie siedemdziesiąt trzy, do usłyszenia. Stefan Paweł sześć, e, Grażyna Wanda Barbara, Stefan Paweł dwa, Zofia Henryk Roman. siedemdziesiąt trzy, bye bye, powodzenia!
Podobał mi się łoś.
Opowiedz, co Ci się najbardziej podobało w Łosiu?
Tutejsza atmosfera. E, tutejsze warunki pogodowe. E, tutejsi e, ludzie, organizatorzy.
Dziękuję Wam za obejrzenie do końca. Zachęcam Was do obejrzenia tego filmu na moim kanale. Amatorskie siedemdziesiąt trzy, bye bye!